Siemano. Yo, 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 yo. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. <laughs> Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Nie, no nie. Ro no nie mogę z tym fotelem! Lecimy, live'iczek, dzisiaj mamy hejsta, ale mamy taki syf, widzowie, no sorry. No ale musimy grać ranked, bo jest taka syf mapa, tu się nie da nic wbić, to jest, widzowie, najgorsza możliwa mapa na hejście. Nie ma szans tu wbić ośmiu bita, a innymi postaciami mi się nie chce grać, bo ośmiu bita chcę dobić na dwa koła, mi brakuje dwieście, więc jak będzie lepsza mapa, to się wbije. Dlatego dzisiaj rankedziki, rankedziki z randomami. Patrzcie to, widzowie, patrzcie to, bo się kunia boję, pozdro. Mamy, widzowie, tutaj. Zaraz robimy testa, jeszcze nie piłem, jeszcze nie piłem, więc zostawiłem sobie na streamka i zobaczymy. Więc widzowie, testujemy, uwaga, test smaku. Test smaku, moi drodzy, W K Dzik X Bungee. Z tego co wiem, to są to owoce leśne chyba. Tak, o smaku owoców leśnych, moi drodzy. Yy, więc zobaczymy. No może być mocny, może być mocny. Ja dziki bardzo lubię. Fajnie jakbym miał kiedyś współpracę z dzikami, z W K Dzik. Ja jestem mega fanem, naprawdę. Ujujuj, w ogóle ta puszka jest mega ładna, podoba mi się sama puszka, widzowie. Dobra, uwaga. Uuu, fajnie pachnie. Czekaj, z tym masz do live'a, no. <laughs> Czekaj, z tym masz do live'a, dokładnie. Słodki bardzo, słodki bardzo, ale dobry. W smaku dobry, ale słodki taki. Czekajcie, muszę sobie wziąć jeszcze jednego łyka. No taki aż za słodki moim zdaniem, ale jest dobry. Ale jest dobry. Jest dobry, tylko za słodki. Jak ostatnio piłem grape'a, grape lepszy moim zdaniem. Dobra, gramy, widzowie, tym. Gramy rankę dziki, rankę dziki. Rankę dziki. Nie, ale widzowie, że nie, co ja wymyśliłem.
Mirek. jeden złoty czterdzieści cztery grosze.
Ja jestem za mądry, ja jestem za mądry. Dobra, ustawiamy nowy cel. Tylko jeszcze otwórzmy to.
Metea. jeden złoty. Na.
Uuu, co to sypło? Księżycowy kopacz Moe? To jest nowy z rankingowych? Nawet nie wiedziałem, że to ten. Dał skina, ej widzowie, chyba czwarty sezon z rzędu, gdzie mi dropi skin rankedowy. Ja w szoku. Ale on jest taki chyba średniawy, nie? Gdzie jest ten szczurek? O, jest szczurek. On, szczerze, on wygląda, jakby wziął bluzę Serge'a, tego standardowego Serge'a bez skina albo Maxa i tyle. <laughs> No nie wiem. Czy według was on jest jakiś O P, widzowie? No moim zdaniem jest średni ten skin. Dobra, nowy cel donate'ów, widzowie. Jaki mogę dać nowy cel donate'ów? Czy wy macie jakieś inspiracje dla mnie na czacie? Zobaczymy, co napiszecie ciekawego. Mózg dla mnie. Mega.
Dawaj zmień cel donate'ów na catering żywnościowy dla Poli.
<laughs> Nie. O. Znalazłem standardowy cel, widzowie, co jest dosyć często stosowany, a dawno go nie było. Więc widzowie, standardzik, trzy stóweczki na paliwo, żeby zatankować auto. Let's go. Rzucam tam te miny. Proszę, nie padajcie, geniusze. Nie. No ty śmieciu, on mnie... O, poro... pierwszy raz padłem. Raz padłem. Raz padłem. Na trzy gry padłem raz. No jak ja nie jestem geniuszem, to ja nie wiem, kto jest geniuszem. Jeszcze nie rozładowała się kamerka. sześć jeden staty. Ha, czyli ten Leo, widzowie. Skur... jeden dziesięć B, nie! Co ja widzę? Dało, widzowie, przeciwnika. Dobra, mam dziesięć. Jest w miarę luz. No nie, no proszę, porób ich. No kruk mnie porobił. No nie, no ja gram z debilami, ja sam kierowałem ten mecz. Ja sam, człowieku, zebrałem wszystkie gemy, rzucałem ulty, waliłem, człowieku, ich na daleko, żeby oni nie podeszli, to oni nawet nie potrafili przez chłopie dziesięć sekund coś zrobić. Nie, no tragedia, no ja gram z Dynamike'em, on będzie miał status zero dziewięć, nie? zero dziewięć to jest minimum dla tego Dynamike'a. dwa czternaście, no co to sypło, człowieku? Halo, widzicie to? dwa czternaście, dwa czternaście.
Panda Ludzik.
Nie, no nie mogę.
dwadzieścia siedem groszy.
Ja się, widzowie, poddaję, poddaję się, przysięgam, poddaję się. Dobra, czternaście, szesnaście. Nice. Dobra, what a gameplay carry, my friend! Co to było? Co ja zrobiłem, chłopie? Co ja robię tym R T? Odpalam się w tym momencie. No ale nie padajcie co sekundę, proszę. Nie pad-, no nie padajcie co sekundę, no! Jak ja mam zrobić frag, jak oni giną w dziesięć sekund? Ja, chłopie, się respię, zanim się dobrze rozpędzę, to ten Dynamike już dwa razy zdążył paść. No jak ja mam wygrać, jak oni im fragi oddają? Nie trafiła. Nie, proszę, dobicie tam kogoś. No nie, nie gin, nie gin, nie gin, debilu, proszę, nie gin tylko. Nie gin, ja cię, człowieku, będę ratował ciałem, człowieku, dupą, wszystkim. Proszę, nie gin, nie gin, nie gincie tylko, nie gincie. Ten idiota sam padnie. Dobrze, super, mega, dzięki. Nie wiem, wszystko. Ja nie mogę, trzy dziesięć i cztery dziewięć, no dobrze, że ja istnieję w tej grze, nie? Tak szczerze, to ja powinienem wygrać, a oni powinni przegrać. To jest nie fair, że oni dostali w ogóle zwycięstwo, nie?
Mary.
Kontynuuj. Mityka wbiłem z tymi debilami wreszcie.
Bartek. jeden złoty.
Bartek?
Jak myślisz, jak będziesz wyglądać za czterdzieści lat, montażysto, proszę wygeneruj jakieś zdjęcie.
Tak. <laughs> Tak, tak będę wyglądał za czterdzieści lat. <laughs> Pozdro.
Tak widzę, będę wyglądał za czterdzieści lat. Tu, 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 tu. Oj, oj, oj. Oj, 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 ale dostał bombki. No weźcie, róbcie coś, uposie. No przysięgam, oni są upośledzeni. No czemu ona się da złapać, a ja nie? No, <laughs> nie są mini. Czemu ona odbija ataki od Jessie, a nie, a ja nie? Nie rozumiem tego. Te randomy są, widzę, jakieś inne, one wchodzą w ataki. Czego to są sabotażyści. Rezi już wie, kogo ma brać do kolejnego odcinka, czeku.
Cześć, jestem Lu i przyjechałem tu zostać sabotażystą, bo bardzo lubię trollować.
Cześć, jestem Tara i przyjechałam tu z moim znajomym. Chciałabym z nim być sabotażystą.
Przekazuję telefon osobie, z którą się przespałem.
Przekazuję telefon osobie, która obgryza palce u stóp.
Przekazuję telefon osobie, która obgryza palce u stóp, ale nie sobie.
Kolejnego sezonu w sumie, no i trafi to. No nie, no ja gram z debilami, ja gram z debilami. Ja tego nie wbiję z tymi randomami. To jest niemożliwe. Czy ja naprawdę musiałem dzisiaj wstać? Czy ja naprawdę muszę, widzowie, wstawać z łóżka? No nie, no ja gram z debilami, no ja gram z debilami, no. Ja gram z debilami, patrzcie na moje staty. pięć jeden, pięć jeden staty, gwiazda gry, sto jedenaście tysięcy damage'a i co? I w zamian za to dostaję minus dziewięćdziesiąt pięć punktów? No przecież ta gra jest jakaś, człowieku, upośledzona do kwadratu. No nie podawaj Mortisowi, no ona ma downa! Człowieku, mama cię nie kocha, czy o co chodzi? Co to jest za debil? Nie, no rzuciłem ulta. No co za... Nie, ona jest tempa. Ta Shelly jest tempa. Ja nie wbiję tego, tej legendy z randomami. Nie, nie, nie zdążę. Dobij. Dobra, szesnaście sekund. No Shelly, no ultuj, no nie wiem, rób coś. Dobra, G G, trafi to. Co za debile, co za debile, co za debile, co za debile. Ratujcie mnie, proszę, ja już nie chcę, ja już nie chcę, ja już nie chcę, ja już nie chcę, proszę, uratujcie mnie, zabierzcie mnie, usuńcie tą grę, nie wiem, zróbcie coś, dajcie mi już tą legendę, nie, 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 co ja widziałem, co ja widziałem, nie wiem, mogę sobie wydłubać oczy?
Marysia. Trzy złote. Da.
Nie, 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 nie wytrzymam. Dobrze, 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 dobrze. Kocham Brawl Stars. Kocham cię, Franek, łysy. Człowieku, całuję cię w czółko. Nie no, żeby z takimi ludźmi, człowieku, wygrać. Żeby z takimi ludźmi wygrać. Niesamowite. X D. Nie trafiłem kulką, odbiła się tak, że jednak trafiłem. No i to jest, widzowie, to są, to są randomy. To są randomy. Nie, ja, widzowie, ich mianuję na najlepszych randomów w Polsce.
Nie. Dobrze, bigo. Dobrze, żyjemy. Nie, resp się, resp się, bigo, no nie! No nie! No nie! No nie! <laughs> Nie mogę, nie wytrzymam z tą grą. No tak blisko, no szesnaście dziewięć staty robię i mam minusa. No dlaczego? Dlaczego ta gra mnie... No nie, no nie mogę. Popłaczę się, popłaczę się, przysięgam, popłaczę się, nie? Dobra, może oni tam defną jakimś cudem, ja tu przejdę czy coś, nie wiem. No na mnie nie trafia. Teraz mnie dobije, no właśnie. No ale my już mamy trzydzieści procent, bez szans. Oni we dwójkę nie umieją defnąć działka Penny, no nie wytrzymam, no! No co to są za kastraty? No nie wiem, zbanujcie ich w tej grze. Ja ich reportuję, no co to są za debile, żeby działka nie zniszczyć przez pół gry. To trzeba naprawdę mieć, człowieku, talent. cztery, osiem, pięć, dziesięć, pozdro, dało człowieku. Dało widzowie kastratów gaming, pozdrawiam. Jak dobrze pójdzie, to trzy cztery gry. Dobra, to powinno dobrze pójść, to powinno dobrze pójść. Czemu Piper blokujesz, debilu, jak my mamy pierwszego pika? Co za debil. Co za debil ma człowieku nick dwadzieścia trzy centymetry. No kruka bierze, no człowieku. dwadzieścia trzy centymetry to ci brakuje do chłopie wzrostu minimajka, no. Co za idiota. Jak może takich debili sypać? No oczywiście padł w pierwszych człowieku dziesięciu sekundach meczu. No to jest przegrana, ja już widziałem po tym kruku. Debil banuje Piper, żeby wziąć tu kruka. To już naprawdę trzeba mieć, widzowie, I Q, I Q wiewiórki. Dobra, oni są w rogu. Jest szansa jeszcze na to. No ale nie padaj tym debilnym krukiem. No ten kruk padł sześć razy w tym meczu. sześć razy padł. sześć razy w jednej rundzie. No ten kruk ma, człowieku, kastrację. Nie no, jak ja mam wygrywać z takimi debilami? Człowieku, on ma jedynkę jeszcze. Jest wstyd, że on ma takie rzeczy. Weź, człowieku, do rogu idź, debilu. Jaki pajac. No on padł w sekundę! No ledwo człowieku do mida doszedł i on, i on już zginął. Porobiłem. No co za idiota, co za idiota. Dobra, G G, dzięki. Mega. Fajne randomy, fajne randomy widzowie. cztery, dwa, sześć, osiem, trzy, jedenaście. Mega, mega. Dał randomy, dał randomy widzowie. Widzowie, widzowie, czekajcie, muszę wam pokazać outfit na dzisiaj, bo to jest, to jest widzowie mocne. Czekajcie, na polu jest w tym momencie trzy stopnie. trzy stopnie są. Ja mam zakręcone grzejniki, widzowie. Serio, ja tu nie grzeję, bo w tym mieszkaniu jest po prostu ciepło, nawet nie trzeba grzać. I taki jest mój outfit, widzowie, od rana. Patrzcie to. Człowieku, krótkie spodenki, nie? Pozdro, w zimę. Nie mam pytań, widzowie. <laughs> Więc mocny outficik, mocny outficik.
Kolega ze studiów. Panda, dlaczego dzisiaj na długiej przerwie stwierdziłeś, że idziesz po litra żubrówki do żaby?
Dzisiaj było wolne.
Nie, nie podszyjecie się, bo nawet widzowie nie wiecie, po pierwsze, <laughs> kiedy ja mam zajęcia, a po drugie, dzisiaj nie miałem zajęć, a po trzecie, yy, tylko jakieś trzy osoby ze studiów wiedzą, że nagrywam z grupy. Bez suba, tak jak na YouTubie oglądasz, a nie masz wspierającego, to jest to samo. Przecież nie musisz mieć suba, żeby oglądać na Kiku. Oglądać może każdy. No i przegraliśmy niestety. Przygodix, no nie! Oj, oj, oj! Przygodix! Oj, to my się już nie lubimy. Dao, dao Przygodixa. Dao Przygodixa. Taki właśnie kolega. No, ja mu zaraz piszę. No i super widzowie, mega. Mega Przygodix, mega Przygodix.
Wierzy pan, że po śmierci będzie lepiej? Oczywiście, że tak. Tylu tam poszło i jeszcze nikt nie wrócił, to musi być tam lepiej.
Nie no, co ty wysyłasz? Co ty wysyłasz, stary?
Z jakiego mikrofonu korzystasz podczas nagrywania?
Z takiego. To jest Rode N T U S B. Kiedy to jeden v jeden? No zaraz, spokojnie, mówiłem, że jak przegram. O kurde! Ktoś kupił suba! <laughs> Ktoś kupił suba. Jest alert. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Co jest ty? Pieniądz!
Domix. pięćdziesiąt złotych.
Ile?
Moje I D jak wygram R.
Chłopie, dzięki bardzo Nocika. Dzięki bardzo Pindyszek. Jak cię nikt nie wyprzedzi do dwudziestej, to cię dodaję. Nara.